Witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Małgorzata Kospin. Bardzo się cieszę, że odwiedzacie mój kanał. Pamiętajcie, że na moim kanale codziennie od poniedziałku do piątku o 9:30 pojawia się nowy film. Zatem naprawdę Was zachęcam do tego, żeby subskrybować, wcisnąć na dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się u mnie na kanale. Dzisiaj opowiem Wam o alternatywach, alternatywne pracy, formy pracy z seniorami. Zatem zachęcam do oglądania do samego końca. Pandemia niejako wymusiła na nas szukanie i znajdowanie nowych form pracy z seniorami. To, co wcześniej było właściwie niemożliwe, to, co wcześniej było niedostępne, to, co wcześniej było bardzo trudne do wykonania, nagle okazało się, że jest rzeczywistością, w której żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Jakie są te nowe formy pracy z seniorami? Właśnie teraz o tym opowiem. Przede wszystkim telefon. Bardzo dużo placówek, takich jak Senior Plus, różnego rodzaju uniwersytety trzeciego wieku, różnego rodzaju fundacje właśnie prowadzą takie wsparcie telefoniczne dla osób starszych. Cieszy się ono bardzo dużym zainteresowaniem, bardzo dużo seniorów korzysta właśnie z takiego telefonu, z którym wie, w których godzinach właśnie kogo może spotkać, z kim może porozmawiać. Także taki telefon w cudzysłowie zaufania jest bardzo, bardzo przez seniorów pożądany. Druga alternatywa to są różnego rodzaju czaty. Spotkania w miejscu, gdzie seniorzy mogą napisać, właśnie poczatować trochę ze sobą. Czy to uznamy Messenger jest tym miejscem, czy to Skype, czy to jakakolwiek inna forma właśnie pisania sobie wiadomości za pomocą internetu jest bardzo mocno uczęszczana przez seniorów. Sama mam tysiące znajomych seniorów, którzy wysyłają do mnie naprawdę codziennie na Facebooku, na Messengerze mnóstwo wiadomości. Nie na wszystkie jestem w stanie odpisać, za co bardzo przepraszam.
Natomiast widzę, jak bardzo dużo osób starszych wysyła takie wiadomości, jak bardzo dużo osób starszych, jak jest to dla nich ważne, jak jest to dla nich istotne, żeby właśnie taką komunikację właśnie przez internet, przez czat mieć z drugim człowiekiem. Kolejna alternatywa to jest YouTube. Sama widzę po swoim kanale Małgorzata Kospin, właśnie na którym się znajdujesz, że ten przyrost osób, czy to starszych, czy to młodszych, czy to osób pracujących właśnie z seniorami, jest bardzo duży. Dlatego, że właśnie proponuję dla Was bardzo różnorodne filmy, bardzo różnorodnie staram się dobierać to, co pojawia się na moim kanale. Zatem mam nadzieję, że jest to na tyle ciekawe, że właśnie mój kanał subskrybujecie, odwiedzacie, korzystacie z niego pełnymi garściami. Czwarta alternatywa to jest oczywiście wydawnictwo. Wydawnictwo www.czas-seniora.pl, w którym to znajdziecie mnóstwo publikacji. Publikacji takich stricte terapeutycznych, przeznaczonych właśnie dla terapeutów zajęciowych, ale też publikacji właśnie w formie ćwiczeń, które możecie i świetnie się one sprawdzają właśnie dla seniorów. Bardzo dużo instytucji pyta się, czy możemy zamówić większą ilość, czy możemy zamówić po 15 sztuk z każdego kompletu. Tak, możecie i bardzo dobrze się to sprawdza, kiedy senior właśnie jest sam w domu, może poćwiczyć swoją pamięć. Co więcej, może się sprawdzić, ponieważ w każdym z tych ćwiczeń są odpowiedzi z tyłu strony. Co warto jest podkreślić, ćwiczenia mają format A4, więc są przejrzyste, widoczne dla naszych seniorów i mają gruby papier. To też jest istotne, dlatego że bardzo często osoby starsze nie chcą właśnie wykonywać ćwiczeń pamięciowych, bo właśnie papier jest tak kiepskiej jakości, że kiedy zaczynają naciskać, bo motoryka właśnie już nie jest taka jak kiedyś, no to wszystko się przebija i bardzo ich to denerwuje. Zatem mam dla Was alternatywę. Wydawnictwo czas-seniora.pl to jest właśnie taką alternatywą na dzisiejsze czasy. W taki sposób możecie świetnie pracować ze swoimi seniorami na odległość, nie spotykając się z nimi, ale na odległość. Po na przykład wykonaniu części zadań możecie się umówić na telefon, spotkać się na czacie i czy też właśnie wspólnie brać udział w zajęciach, chociażby na żywo, gdzie ćwiczymy swoją pamięć i koncentrację na moim kanale YouTube.
Naprawdę alternatywy są. Zawsze pamiętaj, że bezpieczeństwo osób starszych, bezpieczeństwo osób, z którymi pracujesz, jest najważniejsze. Zatem zachęcam Cię, zapoznaj się z alternatywnymi źródłami pracy z seniorami. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Małgorzata Kospin. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zachęcam do uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość, radość, lepsze życie. Zatem zachęcam Cię, zrób to właśnie teraz. Pozdrawiam, życzę dobrego dnia.